W środę w Berlinie podpisano międzynarodową umowę o wymianie informacji finansowych. Przystąpiło do niej prawie 50 państw, w tym Polska. Według Martyny Mroczek-Kowalik z Onet Biznes to zysk tego tygodnia.
Umowa przewiduje, że kraje będą się nawzajem informować o rachunkach prowadzonych przez obcokrajowców. Ma to uniemożliwić ukrywanie pieniędzy na zagranicznych rachunkach i tym samym utrudnić unikanie opodatkowania. To bardzo dobry krok, tym bardziej, że Polska niedawno zaliczyła sporą wpadkę związaną z opóźnieniem ustawy o rajach podatkowych.
Zyskiem tygodnia jest również decyzja PGNiG o zakupie złóż gazu w Norwegii, uważa Paweł Sołtys z Bloomberg Business Week Polska i programu Trzeciego Polskiego Radia.
Zwiększa to możliwości produkcyjne polskiego górnictwa naftowego i gazownictwa o 60% i to jest dobra informacja. Polskie firmy rozbudowują swoją pozycję za granicą i też dobrze, że będziemy mieli zdywersyfikowane źródła surowca, takim jakim jest gaz czy ropa.
Zdaniem Agnieszki Witkowicz-Matolicz z Radia Muzo FM zyskiem są wiadomości płynące z Węgier.
Premier Węgier Viktor Orban odstąpi od opodatkowania danych, czyli tak naprawdę od opodatkowania internetu. No to jest wielki sukces protestujących. Udało im się osiągnąć swój cel. No i też ostrzeżenie dla innych rządów, innych państw, żeby nie decydowali się na opodatkowanie internetu.
Stratą tygodnia są natomiast wyniki rankingu najbardziej komfortowych lotnisk The Guide to Sleeping in Airports.
Ranking ten mówi o najlepszych i najgorszych lotniskach w Europie. Wśród najlepszych lotnisk nie ma ani jednego z Polski, natomiast wśród najgorszych na 9. miejscu jest lotnisko w Modlinie. Przede wszystkim podróżni zarzucają temu lotnisku, że jest za mało miejsc siedzących i za mało udogodnień dla podróżnych.
Strata to również straszenie drogim frankiem w związku z referendum w Szwajcarii.
Zaczęło się mówić w polskich mediach bardzo dużo o tym referendum szwajcarskim, o referendum w sprawie rezerw, ale jednocześnie zaczęły się pojawiać artykuły na temat ceny franka i na temat tego, że frank może wzrosnąć, jego cena może wzrosnąć nawet do 4 zł. Ta histeria wydaje mi się dość przedwczesna, a jednocześnie może skłonić tych, którzy mają kredyty, do podejmowania pochopnych decyzji.
Szczególnie, że referendum wcale nie musi oznaczać katastrofy.
Nie jest powiedziane, że Szwajcarski Bank Narodowy zrezygnowałby z polityki utrzymywania kursu franka na niskim poziomie w stosunku do euro, no bo po prostu to Szwajcarom się nie opłaca. No, z jakiego niby powodu mieliby umacniać franka, podkopując fundamenty własnej gospodarki?
A nawet gdyby tak się stało, decyzja mogłaby wejść w życie dopiero za 8 lat.